Gdybyś spotkał osobę, która nie ma żadnego doświadczenia w tradingu, co byś jej doradził na start?
Po prostu trafić na taką firmę jak wy, jeśli chodzi o mentoring. To jest podstawa przede wszystkim. Samemu się nie da tego nauczyć, jak ja sobie teraz wyobrażam, że miałbym gdzieś, wiesz, szukać jakichś filmików i brać jakieś ułamkowe informacje z każdej jakiejś strategii i to wszystko by mi się mieszało, to bym zwariował.
Na YouTubie. Jak oceniasz Pawła i jego podejście do tradingu oraz nauczania innych?
Bardzo dobrze to jest przekazane według mnie.
Mhm.
Mentoring też super, akurat moim mentorem był Bartek. Zawsze wielka pomoc.
To teraz wyniki. Na jakim etapie w ogóle stoisz?
No dużo lepiej to wygląda. Jak ostatnio sprawdzałem wyniki tam w swoim dzienniku, to tak sześć siedem procent mi wychodziło nawet w ciągu miesiąca, także fajnie.
No pięknie, pięknie. Community ALLinTraders to jest przewaga, czy w ogóle to ma mniejsze znaczenie dla ciebie?
Tak, jest przewaga. Na Discordzie mamy grupy, gdzie się wymieniamy zagraniami, też jakimiś informacjami, więc bardzo dużo z tego wyniosłem. Cały czas jest tam wsparcie i mentora, i, i między sobą sobie pomagamy, tak samo w jakichś trudnych sprawach.
Właśnie. Zostałeś wyselekcjonowany przez nasz team ALLinTraders do programu, w którym otrzymasz konto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, konto Instant.
Partnerem odcinka jest M F A Traders. Właśnie pojawiły się nowe konta Instant Live, dzięki którym możesz zacząć trading natychmiast, bez przechodzenia jakichkolwiek wyzwań. Handlujesz wygodnie na telefonie lub laptopie, a zyski wypłacasz ekspresowo. Konta Live do pięćdziesięciu tysięcy dolarów dostępne są już teraz. Szczegóły w opisie.
Cześć Michale, witam cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Miło cię zobaczyć, miło cię poznać praktycznie osobiście. Będziemy mieli okazję sobie porozmawiać troszkę na temat tradingu, bo taki jest między innymi cel naszego spotkania, żebyśmy sobie porozmawiali o tradingu, o twojej drodze tradingowej.
Wzajemnie.
Mam dla ciebie trochę pytań, nie przerażaj się tymi pytaniami, nie są to pytania egzaminacyjne.
Okej.
Chciałbym, żebyśmy po prostu sobie pogadali na temat trochę luźniej, twoje odczucia tego, jak u ciebie ten trading wyglądał od samego początku, dlatego właśnie będę te pytania tobie zadawał i może zaczniemy od takiego pierwszego podstawowego. Jak w ogóle zacząłeś tradingiem? Co tobą kierowało? Czy to było jakieś konkretne wydarzenie, które zapoczątkowało twoją drogę do tradingu?
Wiesz co, konkretnie nie. Chciałem też znaleźć jakieś drugie źródło dochodu dodatkowego.
Mhm. Mhm.
No i w pewnym momencie wpadłem na wasze reklamy.
Mhm.
Zainteresowałem się dosyć mocno, bo wyglądało to bardzo fajnie.
Mhm.
Wizja tego, jak to może wyglądać w przyszłości tak samo. No i pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego zacząłem mentoring. Tam miałem kilka przerw, tam ze względów zdrowotnych takie rzeczy powychodziły, ale no teraz został ostatni miesiąc mentoringu, no i jestem zadowolony jak na ten moment.
Mhm. Mhm.
Także super.
Super. Super, czyli idziesz do przodu jednym słowem, tak?
Tak, skupiłem się na, na paku i na P S N D, ponieważ u mnie jest sześć godzin przesunięcia do przodu i jak ja wstaję ósma rano, to jest druga w nocy w Polsce, więc mogę sobie fajnie rozgrywać P S N D.
Mhm.
No i na pak z Bangkoku, Bangkoku.
A skąd nadajesz, tak z ciekawości się zapytam? Skąd na... Uuu, Bangkok, proszę.
No, kawał drogi.
Kawał drogi, kawał drogi. Bardzo ciekawe miejsce do życia, no i do spełniania, do spełniania swoich marzeń pewnie też, prawda?
Tak, do życia super.
E, a w ogóle po co ci ten trading?
Tak, tak.
Co chciałeś? Czy chciałeś coś zmienić w swoim życiu? E, nie wiem, był jakiś może trigger do podjęcia tej konkretnej decyzji?
Wiesz co, trigger może nie. Zainteresowałem się tym po prostu bardzo, jak zobaczyłem na początku wasze nagrania, potem zacząłem się interesować tematem i zdecydowałem, że chyba się do tego nadaję, bo tak moja, jakby to powiedzieć, mój styl bycia jest taki, że no jestem skupiony, nie targają mną emocje, co też słyszałem, że jest dobre w tym i postanowiłem to spróbować, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak na razie jest, jest super.
Okej, fantastycznie. A powiedz mi, jak zareagowali twoi znajomi na twoją decyzję, rodzina, jeżeli, jak im powiedziałeś, że zac- chcesz zacząć tradować, czy w ogóle im się chwaliłeś tą sytuacją, czy jednak zachowałeś to dla siebie? Czy miałeś wsparcie, czy było...
Na początku zachowałem dla siebie.
Okej.
Na początku zachowałem dla siebie, żeby zobaczyć, co w ogóle z tego będzie, żeby się nie afiszować tym za bardzo, jak to byłaby jakaś wielka klapa, czy tam jakiś scam.
Mhm. Jasne.
Ale nie, potem już po jakimś czasie też powiedziałem i znajomym, i rodzinie. No wiesz, jak to jest w Polsce, niedużo ludzi też wie o tym, co to jest tak naprawdę i, i z czym to się je. To nie jest tak jeszcze popularny temat, jak nie wiem, w Stanach na przykład.
Albo w Azji.
Albo w Azji, no dokładnie. Tutaj to są zawody wręcz tradingowe, <laughs> takie, że się w głowie nie mieści.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie.
Także, no ale im wytłumaczyłem, tam znajomi, którzy siedzą też trochę w giełdzie, wiedzieli od razu, o co chodzi, także zawsze miałem jakieś wsparcie i w rodzinie też, to po jakimś czasie już, także.
Mhm. Super. Jak łączysz pracę, życie prywatne i trading? Czy jesteś w stanie tak pokrótce opowiedzieć, jak twoje życie tradingowe i około tradingowe wygląda zza kulis u ciebie?
Zajmuję się tutaj koordynacją w Bangkoku wycieczek dla turystów.
O!
Pomagam tak samo Polakom załatwić tutaj sprawy, jakby chcieli tu przeprowadzić, na przykład mieszkania, wizy i tego typu sprawy.
Mhm.
No i trading fajnie się z tym splata, bo też mam niestandardowe godziny pracy i mogę sobie to jakoś poukładać fajnie.
Mhm. Mhm.
Do tego doszła też takich wielkich plusów, co, co do mnie dotarło, to jest siłownia. Na przykład w jakichś tam zajęciach na początku słyszałem, że ty tak odreagowywujesz na przykład trading. Ja się wkręciłem tak, że piętnaście kilo mi poszło w dół.
Wow! Wow, czyli byłem jednym z triggerów pójścia twojego na siłownię, to?
No, także byłeś jeden z traderów, pójścia w siłownię, tak.
Super, zarąbiście. Natomiast powiem ci, że tak trochę żartobliwie po tym wywiadzie pewnie będziesz miał parę zgłoszeń odnośnie przeprowadzki do Bangkoku, tak więc pomocy.
<laughs> No super, może jakiś klient się trafi. No.
<laughs> Bo myślę, że jest trochę osób zainteresowanych tą przeprowadzką i w ogóle życiem w innym kraju, poznaniem też innej kultury. Ja na przykład osobiście, gdybym miał taką możliwość, bardzo chętnie bym poznał tą kulturę i sprawdził, jak faktycznie tam życie wygląda, ale jak to mówią, wszystko przed nami, prawda?
Pewnie, na wakacje wbijaj, to cię odprowadzę kiedyś.
Wszystko. <laughs> Okej, super.
Zaproszenie przyjęte. <laughs>
Ekstra.
Partnerem odcinka jest M F A Traders. Właśnie pojawiły się nowe konta Instant Live, dzięki którym możesz zacząć trading natychmiast, bez przechodzenia jakichkolwiek wyzwań. Handlujesz wygodnie na telefonie lub laptopie, a zyski wypłacasz ekspresowo. Konta live do pięćdziesięciu tysięcy dolarów dostępne są już teraz. Szczegóły w opisie.
Powiedz mi, czy w ogóle tradowałeś przed współpracą z ALLinTraders, czy jednak to był totalny początek?
Nie, to był totalny początek. Ja nie wiedziałem, co to jest M T cztery nawet, wiesz, platforma i trading.
Mhm. Okej.
<laughs> Ja byłem zupełnie zielony.
Czyli tak jak ja.
No, wszystko, wszystko od początku, od nowa i masa wiedzy.
Mhm.
W ogóle na początku byłem przerażony <laughs> tym wszystkim, ale systematycznie, jak się to robi, wiesz, codziennie po, po dwie godzinki przegląda te wszystkie wasze lekcje, wdraża się to, to potem to już idzie gładko.
Mhm. Mhm.
Im dalej, tym lepiej.
Poukładałeś sobie to wszystko.
Mhm.
Jak oceniasz Pawła i jego podejście do tradingu oraz nauczania innych? To jest ciekawe pytanie, zawsze je zadaję, bo ja mam swoje zdanie na ten temat, ale ciekaw jestem, jak ty to widzisz.
Wiesz co, fajnie, wszystko jest y, usystematyzowane, także po kolei jest nam pokazywane, jak co mamy robić, także to jest bardzo duży plus.
Mhm.
Wszystkie nagrania oglądałem, no bardzo dobrze to jest przekazane według mnie.
Mhm.
Mentoring też super, akurat moim mentorem był Bartek, zawsze wielka pomoc, nawet jak napisałem.
Coś ci pokazał? Coś ci przekazał?
Tak, tak, <laughs> dużo, dużo wiedzy.
<laughs> Okej, ja się śmieję, oczywiście Bartek jest jednym z mentorów, ale <laughs> tak jest, ale kto się czubi, ten się lubi.
Nie, wy się lubicie droczyć.
Nie, my tak mamy taki styl i zresztą to nam też pomaga, pomaga w relacjach.
No wiadomo, super.
Natomiast dlaczego się pytam o ten styl przekazywania wiedzy przez Pawła? Bo ja osobiście też tego doświadczałem i chciałem, jestem ciekaw po prostu porównania tego, jak co inni sądzą na ten temat. No ale widzę, że masz podobne zdanie do mojego, tak więc no, wiemy, jak to wygląda. Jak wpłynęło na ciebie community ALLinTraders? Czy w ogóle jesteś aktywnym uczestnikiem? Jak to u ciebie wygląda? Czy jesteś osobą, która uważa, że community ALLinTraders to jest przewaga, czy w ogóle to ma mniejsze znaczenie dla ciebie?
Tak, jest przewaga, bo potem jak już przerobimy strategię, to zostajemy potem pół roku mniej więcej sami, już po prostu sami sobie realizujemy to, co chcemy robić.
Mhm.
Wybieramy sobie strategię, którą chcemy.
Mhm.
Na Discordzie mamy grupy, gdzie się wymieniamy zagraniami, też jakimiś informacjami, to już bardzo dużo z tego wyniosłem.
Mhm.
Tak samo ta grupa wewnętrzna, jak się zaczyna mentoring, gdzie tam mamy swoją grupę, też bardzo dużo pomaga, bo cały czas jest tam wsparcie i mentora i, i między sobą sobie pomagamy, tak samo w jakichś trudnych sprawach, jak na przykład na początku sama obsługa M T cztery, co jest jakimś, tak powiem, poradzieckim <laughs> systemem jeszcze i, i trzeba się po prostu tego nauczyć.
Właśnie. Ale dalej działa.
Ale działa, nie, super, jest tylko po prostu <laughs> no trzeba, trzeba się z tym, wiesz, zaznajomić.
Ja wiem, o czym mówisz. Trzeba, trzeba się zaznajomić, tak, szczególnie jak ktoś wyrósł już troszkę w innych czasach, no a umówmy się, M T cztery jest platformą taką trochę mocno przedpotopową i to totalnie już wydawałoby się wyjętą spoza systemu aktualnego, bieżącego, no ale działa, my jej używamy aktywnie.
Tak, tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Tak, działa. Jeszcze ci powiem, według mnie Dużo lepiej tam widać wszystko na niej niż na TradingView na przykład.
Mhm. Okej.
Takie mam przynajmniej odczucie, jak sobie włączam H jeden cały dzień, to dużo lepiej widzę to wszystko niż na TradingView.
Rozumiem. Czyli z przeciwnika stałeś się zwolennikiem platformy M T cztery, tak?
Tak, tak, tak.
<laughs> Okej.
Dokładnie.
Czyli to takie wyjście poza strefę komfortu, coś, co się wydaje niedostępne do kitu, a jednak się okazuje, że to jest fajna rzecz, tylko trzeba się w to wgryźć, prawda?
Oczywiście, a wychodzenie ze strefy komfortu jest bardzo ważne w życiu.
Jestem dokładnie tego samego zdania, tak jest. Dlatego też między innymi prowadzę z tobą wywiad. <laughs>
<laughs>
Nie no, się śmiejemy, ale kiedyś, wiesz, kiedyś ja w życiu bym przed kamerą nie był w stanie wystąpić. To właśnie tutaj tego wszystkiego się uczę i nauczyłem.
No, a teraz gwiazda YouTube'a.
<laughs> Oj, nie, gwiazdą to jest Bartek.
Jak to się zmienia wszystko, nie?
Gwiazdą to jest Bartek, ja to tam, wiesz, ja tam jego pomocnikiem jestem.
<laughs>
Michale, co najbardziej sobie cenisz w mentoringu?
Najbardziej.
Tak, tak po prostu pytanie, takie, wiesz, strzał, odpowiedź. Co ci pierwsze przychodzi na myśl?
Chyba to cała społeczność razem z mentorami. Tak naprawdę i, i Discord, i to, że możemy potem się wspierać tak samo, analizować swoje zagrania.
Okej. Mhm.
Bo dużo też słyszałem o innych ludziach potem, jak już wszedłem w ten trading, że jest mnóstwo innych firm, które proponują takie mentoringi i to jest zazwyczaj tak, że uczą w jakichś kilku lekcjach strategii i zostawiają cię na lodzie.
Mhm.
A tutaj naprawdę jest od początku do końca cały czas opieka, współpraca, także nie mam pytań, naprawdę super.
Okej, super. Fajnie to słyszeć, fajnie, że to mówisz i mam nadzieję, że dalej będziemy kontynuować ten kierunek. Oczywiście my pracujemy nad tym, żeby ta pomoc była jak najszersza. Wiem o tym, że czasami się znajdą takie pojedyncze przypadki, że gdzieś tam coś umknie, ale no generalnie naprawdę staramy się jako ekipa nieść pomoc i też społeczność dużą pomoc niesie, prawda?
Tak, tak, to też pomaga.
Dokładnie.
Partnerem odcinka jest M F A Traders. Właśnie pojawiły się nowe konta Instant Live, dzięki którym możesz zacząć trading natychmiast, bez przechodzenia jakichkolwiek wyzwań. Handlujesz wygodnie na telefonie lub laptopie, a zyski wypłacasz ekspresowo. Konta live do pięćdziesięciu tysięcy dolarów dostępne są już teraz. Szczegóły w opisie.
Jaki jest twój dotychczasowy największy sukces w tradingu? Taki moment, który stwierdzisz, o kurczę, to jest to, zajebisty trade mi wyszedł.
Po panowaniu, po panowaniu paka według mnie.
Okej.
To tak mi, no, to znaczy P A K i P S N D to są te dwie strategie, którymi cały czas się zajmuję i zamierzam się skupić, żeby zrobić sobie fundowane konto.
Mhm. O właśnie. Czy kapitał ma według ciebie duże znaczenie?
No tak, tak, oczywiście.
Czyli skalowanie kapitału, tak?
Bo to jest inny, tak, co innego jak zagrywanie na pięciu tysięcy dolarach jednym procentem, a co innego jak na stu tysięcy dolarach.
Z jednym procentem, właśnie.
Z przepaść.
Właśnie. Czyli jak rozumiem, nie korzystałeś nigdy z propów e, i to jest twój pierwszy raz, tak?
Tak, tak, tak.
A komu byś polecił tak naprawdę po korzystanie z kont fundowanych, firm prop fundowanych?
No każdemu, kto nie ma kilkuset tysięcy dolarów na koncie. <laughs> Prosta sprawa, no nie ryzykujesz swoim kapitałem i wiesz, masz spokojniejszą głowę wtedy tak samo przede wszystkim.
Tak jest. No, parę osób by się znalazło, które nie dysponują takim kapitałem.
No, no, <laughs> parę na pewno.
<laughs> A czy z jakichś narzędzi korzystasz aktualnie?
Tak, z A I waszego narzędzia, które jest pomocne.
Mhm.
Pomocne dużo, naprawdę kilka razy, kilkadziesiąt razy było tak, że jakiś bardzo mocny wolumen był na przeszkodzie i się dwa razy zastanowiłem, zanim weszłem w pozycję i to naprawdę ratowało.
Właśnie. Czyli, czyli narzędzia A I, tak?
Tak, a tak to chmury jeszcze M M D, bo tam często jestem na, na tych zajęciach z A I właśnie z wskaźnika i tam używamy chmur tak samo, więc z tego się doszkalam cały czas.
Mhm, mhm. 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 Czy miałeś obawy przed dołączeniem do mentoringu i czy ogólnie zostały rozwiane?
Tak, tak, no jak każdy pewnie miałem na początku obawy, bo to była zupełna nowość dla mnie, ale was sprawdziłem tak jak się dało, wszystko <laughs> wyglądało okej.
<laughs> Wzdłuż i wszerz, tak?
Po kilku tygodniach, tak, po kilku tygodniach mentoringu już byłem pewny, że dobrze trafiłem tak naprawdę.
Super, niezmiernie się cieszę. To teraz wyniki. Czy masz już taki moment, w którym jakby wyniki ustabilizowały się na jakimś poziomie? Na jakim etapie w ogóle stoisz, jeśli chodzi o wyniki?
Jakiś czas temu miałem trochę problemów, ale to one wynikały z tego, że analizowałem to z Bartkiem i po prostu za dużo zagrań robiłem.
Mhm.
Zamiast się skupić, wyłuskać te najlepsze w ciągu dnia, to tak, tylko coś widziałem i już wiesz, yy, chciałeś, chciało się wchodzić w pozycję.
Overtrading.
Yy, ale z-, zacząłem po prostu skupiać się na tym, żeby mieć jak najwięcej potwierdzeń przy danej strategii, szukać takich czystych zagrań i no dużo lepiej to wygląda.
Mhm.
Jak ostatnio sprawdzałem wyniki tam w swoim dzienniku i na M T cztery tam to tak, y, sześć siedem procent mi wychodziło nawet w ciągu miesiąca, także fajnie.
No pięknie, pięknie, pięknie. A kojarzysz jakiś taki najlepszy dzień twój tradingowy? W sensie ile faktycznie udało ci się najwięcej danego dnia? Ja nie mówię o kwocie, ale procentowo zarobić, czy to nie wiem, czy to masz gdzieś w statystykach rozpisane, czy nie?
Tak, to tam jakieś około dwa i pół procent, coś takiego.
Bardzo fajny wynik. Dzienny, zaznaczam, tak?
Dzienny, tak, tak, tak.
Super, super, super. Gdybyś spotkał osobę, która nie ma żadnego doświadczenia w tradingu, co byś jej doradził na start? Od czego zacząć, czego unikać, jakie podejście stosować? Wyobraź sobie siebie na samym początku drogi i osobę, czyli teraz jak ty masz takie doświadczenie. Co byś powiedział temu Michałowi?
Na początek to przeanalizować siebie, swoją psychikę, czy się pasuje do tego, czy ma się predyspozycję, bo niektórzy są bardzo, wiesz, impulsywni, ciężko im się skupić, to mogą mieć problemy z tym.
Mhm. Mhm.
No i po prostu trafić na taką firmę jak wy po prostu, jeśli chodzi o mentoring.
Mhm.
To, to jest, to jest podstawa przede wszystkim.
Rozumiem.
Samemu się nie da tego nauczyć, jak ja sobie teraz wyobrażam, że miałbym gdzieś, wiesz, szukać jakichś filmików i brać jakieś ułamkowe informacje z każdej jakiejś strategii i to wszystko by mi się mieszało, to bym zwariował.
Na YouTubie. Bo informacji dużo jest, prawda? Informacji jest...
Jezu, To jest tyle, że się w głowie nie mieści.
No właśnie, jest bardzo dużo informacji w internecie. Oczywiście wydawałoby się darmowej wiedzy, ale mówimy o darmowej wiedzy, która jest na YouTubie i która w mojej ocenie finalnie i tak kosztuje, bo w momencie, kiedy nieprzygotowany wchodzisz w trading i na żywym kapitale handlujesz po darmowych nagraniach na YouTubie, to i tak wyzerujesz konto, czyli mówią, mówią, że to jest darmowa wiedza, a de facto staje się dość kosztowna.
No, dokładnie.
Partnerem odcinka jest M F A Traders. Właśnie pojawiły się nowe konta Instant Live, dzięki którym możesz zacząć trading natychmiast, bez przechodzenia jakichkolwiek wyzwań. Handlujesz wygodnie na telefonie lub laptopie, a zyski wypłacasz ekspresowo. Konta live do pięćdziesięciu tysięcy dolarów dostępne są już teraz. Szczegóły w opisie.
Co byś powiedział osobie, która ma obawy przed dołączeniem do mentoringu? Jakie są twoje przemyślenia?
Nie, no oczywiście, jeśli to czuję, to bym doradzał.
Mhm.
Trzeba się rozwijać w życiu, szukać jakichś nowych wyzwań według mnie i, i to jest dobra rzecz, żeby się sprawdzić.
No i wychodzić poza strefę komfortu, prawda? To co mówisz.
No oczywiście, dokładnie.
<laughs> A są też osoby, które pracują na etacie i mają obawy przed tym, żeby zająć się tradingiem. Czy są w stanie poradzić sobie czasowo? Czy myślisz, ja wiem, że ty masz swoją specyficzną sytuację i możesz sobie regulować czas, no ale są osoby, które pracują na etacie i mają obawy, że one nie podołają czasowo, jeśli chodzi o mentoring, trading. Co byś powiedział takim osobom? Czy jest to możliwe do poukładania?
Tak, oczywiście. Mamy strategie, które działają rano, mamy strategie, które działają późnym popołudniem, jak P A K na przykład po otwarciu Ameryki.
Mhm. Mhm.
Także bez problemu, jak ktoś pracuje na pierwszą zmianę, kończy robotę o piętnastej, szesnastej i można siąść wykresów i mieć jeszcze fajne zagrania P A K na przykład. Albo rano przed pracą spróbować yy, z P S N D.
Właśnie. Czyli, czyli tak naprawdę są rozwiązania, tylko trzeba je znaleźć, prawda?
Mnóstwo jest rozwiązań. Dokładnie. A najgorsze jest siedzenie cały dzień przed wykresem. Według mnie to jest jeszcze lepsza sytuacja, jak sobie siadasz na dwie, trzy godzinki, analizujesz rynek i szukasz zagrania, nie siedzisz cały dzień i...
Super powiedziane. Fajnie, że to powiedziałeś, bo wielu osobom wydaje się, że miałem takie przypadki osób, nie wiem, robili sobie półroczny, roczny urlop od pracy na etacie i zamieniali pracę na etacie na siedzenie przed wykresem. Te osiem dziewięć godzin, bo im się wydawało, że to też jest praca i która wymaga tych ośmiu dziewięciu godzin przed wykresem. A powiedzmy sobie szczerze, i ty chyba w tej chwili z tego, co słyszę, to potwierdzasz, że siedzenie osiem dziewięć godzin przed wykresem kompletnie nie ma sensu, prawda?
Oczywiście, na, na żywym rynku, na koncie live nie ma sensu. Wiadomo, że jak sobie robisz jakieś tam backtesty, to możesz sobie siedzieć i sobie na market replay to robić, nie wiem, osiem godzin. Ale tak, żeby już robić to zarobkowo, to bez sensu.
To jest bez sensu, dokładnie. Co byś powiedział osobie, która uważa, że trading to scam?
Że się myli. <laughs> Po prostu, głupoty gada.
Proste pytanie, konkretna odpowiedź. Bardzo mi się podobają twoje odpowiedzi. Po prostu wiemy, że, że głupoty gada. <laughs> I tyle. Dokładnie. Michale, w zasadzie poznaliśmy całą twoją historię związaną z tradingiem i tym, czym się tutaj z nami zajmujesz, czego tutaj się dowiadujesz i czego się uczysz. Na pewno chciałbyś się dowiedzieć o tej niespodziance, o której Bartek ci obiecał. <laughs> Który Bartek ci obiecał, bo zostałeś wyselekcjonowany przez nasz team ALLinTraders, Pablo Team ALLinTraders, do programu, w którym otrzymasz konto, oczywiście po spełnieniu tam jakichś warunków, konto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, konto Instant. Na platformie oczywiście M F A Traders. Spoko opcja?
Super.
A propos tego skalowania kapitału, prawda? A propos tego, że inaczej jeden procent wygląda na koncie pięć tysięcy dolarów, a inaczej jeden procent będzie wyglądał na koncie pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Dokładnie.
I do tego dążymy. Przypomnę tylko, że konto Instant, żebyś miał tę świadomość, to jest dostęp do żywej gotówki, do żywego kapitału, którym będziesz mógł sobie handlować na żywym rynku. Tak więc no oczywiście kwestia wypłat ponad kwotę pięćdziesiąt tysięcy dolarów będzie dla ciebie jak najbardziej dostępna i tutaj będziemy już o szczegółach rozmawiać już poza antenium, tak żebyś miał pełną świadomość tego, w którym kierunku idziemy. Ostatnie pytanie. Czy ten kapitał jest w stanie coś zmienić w twoim życiu, biorąc pod uwagę podejście, biorąc pod uwagę regularną zyskowność na tym koncie?
Tak, oczywiście. Dodatkowe źródło dochodu to jest zawsze rzecz na plus, także
Na przykład, albo powód do tego, żeby sobie jeszcze wyżej wyskalować ten kapitał, prawda?
oczywiście, że tak, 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 jak najbardziej.
Bo umówmy się, że pięćdziesiąt tysięcy to może być pierwszy etap, ale kolejne etapy to mogą być już znacznie wyższej, prawda?
No, taki jest cel też, dokładnie.
No właśnie, i wtedy, nie wiem, jeden procent na koncie milionowym
<laughs> Zupełnie inaczej brzmi.
to już fajnie wygląda, nie? Oczywiście pięćdziesiąt tysięcy też jest super, ale mówimy tutaj o, o pewnej kwestii związanej ze skalowaniem e, kapitału, tak więc, tak więc e, Michale, bardzo dziękuję Ci za ten e, wywiad.
Tak, tak. Oczywiście.
E, bardzo było mi Cię miło poznać, no i ten Bangkok teraz będzie mi się śnił po nocach.
<laughs> Dzięki wzajemnie, w końcu się poznaliśmy.
<laughs> Dokładnie. Mieliśmy okazję bardzo, na bardzo ciekawą rozmowę. Bardzo Ci dziękuję. Do usłyszenia i trzymać.
Dzięki, do usłyszenia.
Cześć.
Partnerem odcinka jest M F A Traders. Właśnie pojawiły się nowe konta Instant Live, dzięki którym możesz zacząć trading natychmiast, bez przechodzenia jakichkolwiek wyzwań. Handlujesz wygodnie na telefonie lub laptopie, a zyski wypłacasz ekspresowo. Konta live do pięćdziesięciu tysięcy dolarów dostępne są już teraz. Szczegóły w opisie.